Czołem ludzie, witam was serdecznie, jestem Ryuk i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Call of Duty Black Ops. Słuchajcie, kolejna misja, w której prawdopodobnie, z tego co pamiętam, przeniesiemy się do zimowej
We know that Jason hides a PhD intel extracted from Dr. Clark in Kowloon.
Nelson said that Clark was insane.
Rosji. Rosji bądź Niemiec?
Paranoid.
Zaraz się przekonamy.
Fixated with numbers.
Clark created Nova 6, a nerve toxin that can rupture a body in seconds.
Dragovich is second in command. Kravchenko tests it in Vietnam. On them? On us? On his own? He doesn't care.
No proszę, a teraz przychodzi czas, aby wcielić się w skórę Reznowa. Także poznamy też kawałek jego historii, jego udział w całej tej historii.
My father was a musician in Stalingrad. During the German occupation, the sound of his violin filled the air with magnificent music. Korsakov, Stasov, many of the great nationalist composers. To my countrymen, it was a symbol of hope. To the Germans, it was a symbol of defiance. Even now, his music still haunts me. The Nazis slit his throat while he slept. Collaborating with any Nazi is a betrayal, a betrayal against all of Mother Russia.
Powiem wam, że może sama grafika w tej grze już odrobinkę się zestarzała, no bo jednak ta gra swoje lata ma i sam silnik graficzny tej gry już trochę ma, ale zwróćcie uwagę na to, jak fantastycznie twarze wyglądają w tej grze.
Going to shipwreck not by such men. They look only to advance their own interests and agendas.
Są naprawdę, naprawdę niezłe. O proszę, przenosimy się w przeszłość do roku 45, kiedy to Reznow prawdopodobnie służył jeszcze w armii
Everything is loaded. They are waiting.
Victor, it's time.
radzieckiej, tak jest.
Yes, Dmitri. Time to hunt down the last remnants of the Fascist Reich.
Nevsky, grab the gear. We are moving out.
The men and I have fought through the most bitter of winters on the Eastern Front. We were no strangers to cold, even now.
No idź, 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 idź.
The blood in my veins chills when I think back to the events of that day, far, far from home.
Ach, czemu nie szedł do przodu, tylko gdzieś tam.
Mam wsiąść?
Ah, the hero of Berlin graces us with his presence.
A.
Have you not tired of battle, Reznov?
As long as Mother Russia has enemies, I will answer her call.
Put aside your petty rivalry, Kravchenko. Captain Reznov will do as he is told.
Dragowicz i Krawczenko, czyli dwóch naszych obecnych wrogów.
We are here for one German, and one German only, Dr. Friedrich Steiner. This man has offered his cooperation to our cause. He is not to be harmed. Disobey this order, and you will be shot.
Czyżby mówił o nas? Ten coś ma do powiedzenia. Zerka na nas, ewidentnie chce coś powiedzieć, ale chyba się boi. Patrzcie, żaden inny na nas nie zerka, tylko ten tak nieśmiale.
What happened in Stalingrad between you and Dragovich?
Aha, mówiłem?
When the German occupation began, he and his lapdog, Kravchenko, left my men and I hopelessly outnumbered. Promises of reinforcements were made. Made, but not kept. Dragovich and Kravchenko are opportunists, manipulators. They are not to be trusted, Dmitri.
Dmitri Petrenko was one of the bravest men I have ever known. He fought by my side from the siege of Stalingrad to the fall of Berlin.
To jest chyba historia, którą teraz widzimy tak jakby oczami Masona Reznowa, kiedy siedzieliśmy w Workucie.
The wounds he sustained, ensuring our victory, should have earned him a hero's welcome to Russia.
Tak mi się wydaje. I po prostu Reznow opowiadał nam, czyli Masonowi, swoją historię.
But Stalin had little need for heroes.
Jak trafił pewnie do Workuty.
The German must not be harmed. We need Steiner alive. Now move, both of you!
Let's go! It is good to fight by your side once more.
Let's go!
Yes, my friend. One final victory. Search every corner of this camp. Only Steiner will be spared. Hurrah!
Enemy down! Target neutralized!
Target neutralize. Uwielbiam po prostu ten rosyjski akcent w tym angielskim języku w grze. Zawsze tak fajnie brzmi. Mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem, co chciałem powiedzieć, ale no chyba wiecie, o co chodzi. Mówią po angielsku, ale mają taki fajny akcent. Dobra, dostał.
<gasps> Co to było? Ładuj, ładuj, ładuj tą pepeszkę, czy co to jest?
They have tried before. Do not let them. It is over.
Nie ma litości. Ale jestem wredny, tak mi się wydaje. Strzelam do żołnierzy, którzy się poddali. Dobra, tam jest jeszcze jeden.
At the storage tank!
Tam są wybuchające beczułki. Dobra, trzeba pocisnąć tą historię do przodu, bo inaczej skrypty nie ruszą. Tym się właśnie no proszę. Oj, sztuczna inteligencja, sztuczna inteligencja.
Hab ihn im Visier! Abschuss!
Kurde, mam wrażenie, że trochę za mało wam mówię, <laughs> opowiadam w ogóle o tej grze, ale naprawdę tu się tyle rzeczy dzieje, że czasami się zapominam, że powinienem coś pogadać.
Clear the next Crush all who stand in our way!
Akcja jest po prostu tak napięta. O kurde. Macie granat. Nie wejdę tam? Tak też myślałem. Muszę wejść od frontu po prostu. Okej, to chyba wszyscy.
Be careful. There may be more of them.
Dobra, przeładowanko. Po nóżkach ich tutaj skosimy. Tego w łebę.
They must be closer to the ship.
Mamy dane wywiadu, zaraz je weźmiemy. Przynajmniej tyle tych znajdziek sobie odszukamy.
Spread out. Search every building.
Co? Wciśnij 4, aby nakierować moździerze? Ale... No, chyba nie, co? Chyba bardziej tam, nie?
Reznov, if you have any more smoke grenades, use them now!
Shit. Nie mam więcej smoków? Aż kurwa. Odrobinkę to spieprzyłem. Ja muszę znaleźć jakąś inną miejscówkę, bo ta już jest trochę spalona. Po prostu strasznie jestem widoczny z tamtego miejsca. I granat? Poszedł. O kurde, granat. Dobra. Wchodzimy do góry. Good job. Wiem, że to był good job.
Find Steiner!
Chciałbym stąd zejść, da się? Dziękuję.
Krótka piłka. Nie będę się cackać z nimi przecież. Czy tam dorzucę tym granatem, żeby ich tam troszeczkę utemperować? O, pięknie.
This way, Dmitri!
W nosie mam wasze poddawanie się, tak naprawdę. Ten co? Przysnęło mu się.
We must be getting close to Steiner.
He will be where all cowards reside. As far away from the battlefield as possible.
No, otwierajcie te drzwiska. Ja mam 600... 500 pocisków prawie.
After this mission, do you think we will go home?
Ponad 500.
I hope so, Dmitri. I hope so.
Panzerfaust? Czy Panzerschreck? Nieważne, w każdym razie wydaje mi się, że skoro leży, może być przydatny na coś. Trollololo.
Ah! Fascist rats!
Dobra. Było dosyć dzikie. Tak sobie tu wchodzić. Tego trzeba jeszcze dobić, bo krwawi. Tak, to jest Panzerschreck, zdecydowanie. Ja ich tu chyba... O, tamten skąd przechodzi? Co kurde robi? <laughs> Matko boska, jakie bugi. Grunt to ich tutaj oflankować.
No niestety trzeba trochę to posunąć do przodu, bo inaczej skrypty, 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 jeszcze raz skrypty nam nie pozwolą pójść dalej. Ach, ta moja celność, naprawdę. <gasps> Ale się wystraszyłem.
Ready?
Nie wiem, czy ready.
This way! Up the stairs!
Kurde. Nie wiem, czy ten granat się rzucił, czy się nie rzucił, ale błagam, co ja tu mam sam walczyć z nimi? Ktoś by mi pomógł. Powolutku, powolutku do przodu, małe kroczki, ale trzeba się niestety przesuwać. Tak jak mówię, no ta gra jest oparta na skryptach, więc po prostu jak nie będziesz się przesuwać do przodu, to skrypty się nie uruchomią kolejne i wciąż Steiner.
Frederick Steiner.
Siedzi sobie jak gdyby nigdy nic.
Do not point that weapon at me, Russian dog!
Zastrzeliłbym cię. Siedzi sobie, pali fajkę jak gdyby nigdy nic. No ja nie wiem, o co chodzi.
You will take me to Dragovich.
As I looked into the German's eyes, I saw all the evil of the fascist Reich still burning strong.
No tak, to widać.
At that moment, every fiber of my being yearned to put an end to his wretched life. But I was a soldier then. I still believed in orders.
Wciąż wierzyłem w rozkazy. No i dobrze.
Reznov, bring your men!
What is here that is so important?
General Dragovich wishes to make a name for himself. He believes this outpost houses something of great value to the motherland.
Dragovich and Steiner are talking like old friends. I do not like this, Reznov.
Nor I, Dmitri.
We must hurry.
Be on your guard.
There are Germans who would sooner see it destroyed than captured.
You assured me there would be no problems.
I cannot control the actions of the SS, General Dragovich. They are sworn to defend the Reich till their last breath.
Noble, but futile. Kravchenko, finish up here. Reznov, you and your men will lead the way.
Yes, sir! Petrenko! Vikharev! Nevsky! Volov! We are moving out!
No nie wierzę, że jeszcze...
Steiner, tell me more about your association with the Giftiger Stern project.
In 43, the Führer realized the Allies could not be held back for much longer. We began to look for more unconventional solutions. Throughout the war, my own research was focused on chemical weapons. It was meticulous and frustrating work. However, what we finally developed was a weapon more effective than we had ever dared to imagine. The weapon now housed within this vessel.
Nova.
Nie wierzę, że daliśmy broń no, żołnierzowi, jakby nie było niemieckiemu, który podobno jest po naszej stronie, ale no wiecie, to nigdy nic nie wiadomo tak naprawdę. O fest. Normalnie czuję się, jakbym w Outlasta grał. Tyle, że w Outlaście nie mieliśmy broni do dyspozycji, tam musieliśmy po prostu uciekać.
You still had to find a way to...
Herr Steiner. Mam wrażenie, że tu się coś wydarzy.
Tried to salvage what we could, but it was too late. Germany had surrendered. The Russian flag flew over Berlin. The SS had orders to destroy the ship if we were attacked. Clearly, this is it.
Reznov, open the door.
No oczywiście ja, nie? Od czarnej roboty to zawsze. Zaraz coś tu pieprznie albo jakiś zombie wyskoczy.
We had found what we were looking for. Nova 6. The German weapon of mass destruction now belonged to Mother Russia.
Or so it seemed. Our victory was to be short-lived. Dragovich wanted to see the effects of the poison firsthand. It was also an opportunity to remove a thorn in his side. I had long known of their distrust, what kind of men they were. It was a betrayal I should have foreseen. Dmitri Kravchenko was a hero. He deserved a hero's death. Instead of giving his life for the glory of the motherland, he died for nothing. Like an animal. He should have died in Berlin.
Smutna historia bardzo.
As I watched my closest friend die, it became clear we were not the only ones seeking the German weapons. The Western Allies circled like vultures. Of course, Dragovich, Kravchenko, and Steiner scattered like rats, leaving me to contend with the British.
British commandos assaulting our positions!
Go! Find a way out!
Ale ja nie wiem, do kogo mam strzelać, nie? Bo <clears throat> przed chwilą strzelałem do teoretycznie swojego.
I will have the explosives!
We will plunge this vessel into the depths of hell. We cannot let either side possess this terrible weapon.
Ten skąd się tu wziął nagle? Już mordę zamknij, bo drzesz japę jak...
He's hit! I see him!
Ale gdzie te... Aha, tu są te ładunki, Boże. Wiecie co, ja to też czasem nie myślę i nie patrzę, co się dzieje.
Move! We have to get off the ship! Now!
Co, tędy mam wejść?
Yes! Go, my friends, go!
A, tędy, okej. Już czaję. Mam nadzieję, że mi starczy tyle czasu, żeby stąd uciec.
Keep moving! This is not our war! Everyone! We stand alone! He's what? He is down!
Kurde.
He's down! Hurry! We have only 2 minutes left!
Nie ma to jak po prostu strzelać do swoich i jeszcze do Brytyjczyków i właściwie nie wiem, z kim my tutaj walczymy.
Go, Reznov! Go!
No idę, no ale no spokojnie. Trz, dobra.
I had destroyed the Nova 6 shipment and prevented it from falling into the hands of the British. But I was a fool to think that the threat was over. It was only after I was captured and sent to Workuta that I learned of Dragovich's true intentions. He will die before he gives up on Nova 6.
Tak. No i tak tym sposobem pewnie trafiliśmy do Workuty. Kiedyś tam złapali nas.
Listen to me. We are running out of time, my friend. Can you trust your leaders to destroy it? Or do you think they will use it? The flag may be different, but the methods are the same. They will use you as they used me. You must decide. Decide what you think is worth fighting for. Dragovich, Kravchenko, Steiner. These men must die.
Almost die. Tak jest. Dobra, słuchajcie, to by był koniec tego odcinka. Długi dosyć wyszedł. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak było, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie go komentować. Ja się tymczasem żegnam z wami. Na razie, cześć.